KÖSTER K B Flex dwieście jest trwale plastyczną masą uszczelniającą do uszczelniania przejść rurowych i kablowych. Materiał ten może być stosowany na wszelkich suchych, wilgotnych lub mokrych podłożach, a także przy wodzie pod ciśnieniem. Materiał jest pakowany w sześćset mililitrowych aluminiowych kartuszach. Włóż kartusze do ciepłej wody przynajmniej na trzydzieści minut. Temperatura wody powinna wynosić od trzydziestu pięciu do czterdziestu stopni. W międzyczasie możesz przygotować odpowiedni wyciskacz i założyć końcówkę do miękkich kartuszy. Do oczyszczenia podłoża oraz przewodu możesz wykorzystać papier ścierny. W ciasnych miejscach możesz również użyć szczotki. Osadź korek oporowy na odpowiedniej głębokości i równomiernie ułóż uszczelniane przewody. Otwórz wcześniej ogrzany kartusz z masą KÖSTER K B Flex dwieście i włóż go do wyciskacza z odpowiednią końcówką. Długość uszczelnienia powinna być większa od półtorej średnicy przejścia, jednak nie mniej niż osiem centymetrów. Teraz wyciskaj masę KÖSTER K B Flex dwieście, poczynając od tyłu w przód, dokładnie wypełniając całe przejście. Potrząsaj lekko uszczelnianym przewodem, pomoże to dokładnie wypełnić masą wszystkie puste przestrzenie. Zwracaj jednak uwagę na to, aby kabel nigdzie nie został naprężony. Masę należy wygładzić szpachelką lub dłonią, pozostawiając od jednego do pięciu centymetrów wolnej przestrzeni. Jako dodatkowe zabezpieczenie zakończenia uszczelnienia należy je zamknąć szybko sprawną zaprawą KÖSTER K B Fix pięć. Wtedy wszystko pozostanie już suche. Późniejsze wprowadzanie dodatkowych przewodów też nie stanowi żadnego problemu. Najpierw wykuj i usuń zabezpieczenie z zaprawy. Pozostałe okruchy możesz usunąć dłonią. Następnie przebij otwór dla nowego kabla rurką lub ostrym prętem i wprowadź go w obręb przejścia. Wtedy najczęściej daje się zauważyć ponowny wypływ wody. Teraz bardzo łatwo możesz uzupełnić masę KÖSTER K B Flex dwieście, aby ponownie uszczelnić całe przejście. Po dociśnięciu i wygładzeniu szpachelką lub dłonią ponownie zabezpiecz zakończenie przejścia zaprawą KÖSTER K B Fix pięć. Masę KÖSTER K B Flex dwieście możesz stosować także przy wodzie pod ciśnieniem. Nadal obowiązuje zasada, że długość uszczelnienia musi być większa niż półtorej średnicy przejścia, jednak nie mniej niż osiem centymetrów. Po dociśnięciu i wygładzeniu masy końcówkę przejścia zamknij zaprawą KÖSTER K B Fix pięć. W przypadku, gdy otwór jest większy od średnicy rury ochronnej, także tę przestrzeń możesz uszczelnić masą KÖSTER K B Flex dwieście. Oczyść najpierw wolną przestrzeń, następnie wokół rury ochronnej ułóż na odpowiedniej głębokości sznur z pianki lub inny korek oporowy. Koniecznie sprawdź, czy osiągnąłeś wymaganą długość uszczelnienia.
Jeśli wszystko się zgadza, wciskaj masę w wolną przestrzeń, wykorzystując odpowiednią końcówkę. Dociśnij i wygładź masę szpachelką lub dłonią, a następnie zabezpiecz wykonane uszczelnienie zaprawą KÖSTER K B Fix pięć. KÖSTER K B Flex dwieście jest trwale plastyczną masą uszczelniającą przeciw wilgoci, wodzie pod ciśnieniem, a także parze wodnej. Produkt ten może być bez problemu stosowany na wszelkich podłożach mineralnych, jak beton, mury, zaprawy i tynki, a także na drewnie, metalach czy szkle. Jest także bardzo dobrze przyczepny do ceramiki i tworzyw sztucznych. KÖSTER K B Flex dwieście do prostych, szybkich i skutecznych uszczelnień przejść rurowych i kablowych.